Czołem żołnierze, jestem Berka i witam bardzo serdecznie, moi drodzy. Nie wiem, czy wiecie, ale udoskonaliłem cały system armat w naszej bazie przed Bobowicami, co oczywiście strasznie, ale to strasznie Bobo wkurzyło, bo patrzcie, tu jest normalnie zaobsydianowane, tutaj normalnie, słuchajcie, sobie latają dispensery i patrzcie, słuchajcie, a to jest akurat, tutaj też jest, no ale bo chciałem wam się pochwalić, o! Widzicie, ile tu jest fire charge, słuchajcie, to jest taka armata, że naprawdę jakaś masakra. Jak sami widzicie, Bobo jest na serwerze, on cały czas lata tutaj przy murze, krzyczy na mnie, że wyłącz to, wyłącz to, a ja specjalnie spowolniłem ten mechanizm i tak dalej. Dlatego, moi drodzy, przygotowałem sobie poteczki na niewidzialność i zaraz pójdziemy do Bobo, zobaczymy, co on zrobi. Nie wiem, czy wiecie, ale gang Aberki przeciwko Bobowicom, czyli ja, Macioch, Agentix oraz Elvis, mamy zmiany, mamy warty po to, aby każdy z nas przez 24 godziny jakby cały czas podglądał Bobo. Wiecie, no żebyśmy wiedzieli, co on po prostu wyprawia. A jako że, słuchajcie, chwilę temu zaczęła się moja warta, chwilę temu, dlatego że zaraz będzie, słuchajcie, godzina 18, to moi drodzy, biorę poteczkę, zaraz wypiję ją i słuchajcie, lecimy podglądać Bobo. Jeśli on nas zobaczy, to będzie, no, przesrane, będzie przesrane, umówmy się, ale oglądajcie koniecznie do samego końca, jeśli jesteście ciekawi, co Bobo może tutaj robić i jeśli jesteście ciekawi, kiedy będzie wojna, bo słuchajcie, no tylko subskrybując kanał z dzwoneczkiem, będziecie na bieżąco i możecie obserwować po prostu, jak przebiegać będzie, słuchajcie, i wojna, i te przygotowania do wojny i tak dalej, i tak dalej, więc subskrybujcie, dzwoneczkujcie i piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś sugestie odnośnie tego, jak wygrać ze Smarkiem. A tymczasem, dobra, słuchajcie, potka wypita, on prawdopodobnie mnie nie widzi, Particlesy oczywiście są, słuchajcie, wyłączone, więc spokojnie, on nie będzie widział żadnych bąbelków, jeśli już to widziałby, że ktoś sprintuje koło niego i wiecie, te takie particlesy Dirta, Stone'a i tak dalej by były, ale ty, on tam jest przy villagerach, dobra, słuchajcie, czekajcie, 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 podjadę do niego i naprawdę liczę na to, że, słuchajcie, czegoś się dowiem. Na swojej warcie Agentix odkrył jego obsydianową komnatę. Na swojej warcie z kolei Elvis chyba odkrył, słuchajcie, właśnie, że patrzcie, on tutaj w skrzynce ma naprawdę dużo podejrzanych rzeczy, dlatego liczę na to, że, słuchajcie, ja na swojej warcie też coś odkryję, tylko ty! Tu jest Smark, okej, tu jest, słuchajcie, Smark i co on tu...
Budzić się, bo chciałbym pohandlować troszkę z wami.
Co tu wyprawia? Ty,
Mieszkańcy Bobowic.
on chce handlować z villagera, to dlaczego on dzwona nie weźmie? Czemu on nie weźmie dzwona i ich nie obudzi?
Obudźcie się.
Co jest gra... Nie!
Dobra, to dobranoc.
Nie, czy on naprawdę myśli, że villagerowie śpią, więc nie można z nimi handlować, ale może im zepsuć łóżko, może im dzwona przecież Jezu, nie, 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 no słuchajcie, i my z takim knypkiem mamy przegrywać wojnę?
Dobra, muszę to odłożyć.
Co? Ty, co on odkłada?
Cyk, cyk, cyk.
Co on odkłada? Czekajcie, co on... LOL, on tu ma Ej, ja nie wiedziałem, że on ma tu ale tu jakie książki, o kurde, ile unbreakingów, mendingów. Ej, nie miałem pojęcia, że on tutaj ma te książki. Ej, serio? LOL!
Golemy, a wy nie śpicie?
A wy wiedzieli? Nie, on gada, nie, nie, on naprawdę gada z golem.
Klaudia, do spania.
On ma golema Klaudia? Jezu, nie, nie, no słuchajcie, jak my mamy przegrać wojnę? On naprawdę poszedł, to ja też pójdę w kimę.
O nie, zapomniałem.
To ja też pójdę w kimę. Ja też, słuchajcie, tutaj Ty, on chyba jednak, on chyba nie chce iść w kimę. Ej, Co on tutaj Tutaj już raz byliśmy i on tutaj faktycznie miał swoje itemy, ale co on tutaj odłożył? Czekajcie, to... O kurde.
Muszę to odłożyć.
Ty, czy on się rozbiera, żeby iść spać?
Cyk, to i to.
Ale ja jestem na serwerze. Jestem na... To przecież on chyba nie myśli, że ja pójdę spać z nim w jednym... Znaczy, to pójdę, ale on chyba nie wie, że... Jezu. Przecież gdybym go nie podglądał, to nawet bym...
Zapomniałem! O nie, ja muszę, przecież wojna idzie, ja muszę wszystko robić.
Co?
Boże, ja nie mogę odpoczywać.
Ty, co jest grane? Ej, on sam jakby do siebie mówi w Minecrafcie, że... Ej, słuchajcie, trochę nie rozumiem. On jakby... Nie wiem, czy on prowadzi prawdziwe życie w Minecrafcie, czy mi się tylko wydaje. On mówi, że nie może odpoczywać.
Wszystko odłożyłem.
Ja, ale co, że jego postać ma nie odpoczywać?
Dobra, wszystko przygotowane na wojnę. Może jacyś sojusznicy przyjdą, to wtedy będą mieli sety.
Co? Co? Nie wiem, o co chodzi, ale słuchajcie, śledźmy go. Już widzę, że podglądanie Bobo, słuchajcie, kiedy on jest na serwerze przez 20 godzin na dobę, jest naprawdę bardzo ciekawe.
Musimy sprawdzić, czy to zadziała.
Jest naprawdę bardzo ciekawe. Nie wiem, czy pamiętacie, ale na kanale Abra Minecraft, słuchajcie, byliśmy tutaj i oglądaliśmy ten test numer 10 i tutaj... To nie działa.
Nie, no to wielkie gówno jest.
Ło!
Czemu to nie działa? Musimy to całe wysadzić.
On tu wysadza i mnie
O!
Tak, to właśnie, słuchajcie, tak wygląda gra Bobo po godzinach. Właśnie tak, słuchajcie, gra wygląda i my z takim knypkiem mielibyśmy przegrać wojnę. Rozumiecie, to słuchaj, to jak to się dzieje, że on ma takie itemy, a zarazem robi takie rzeczy? No to przecież to nie idzie, słuchajcie, w parze.
Smacznego, pani golemie.
On rzuca złote jabłko golemowi. A z drugiej strony ma 4 pierdyliardy różnych zbrojek, mieczy, koks jabłek.
Smacznego, Nacho.
Co on robi? Nie, słuchajcie, to są jakieś... Ja tylko przypominam, że moi drodzy, jeśli chcielibyście mnie wesprzeć i zakupić sobie na przykład taką kozacką bluzę Abra Team, to wpadajcie koniecznie w pierwszą linijkę opisu na stronę www.abra.et, czyli na stronę mojego sklepu. Tak jak mówię, są bluzy z kapturem, są bluzy bez kaptura, są koszulki, są kubki, są poszewki na poduszki i przypominam, że słuchajcie, jest darmowa dostawa kurierem, nie jakimś paczkomatem, nie pocztą, normalnie w bezpieczny sposób kurier z maseczką i rękawiczkami do ciebie przyjeżdża od 99 zł, czyli już kupując jedną taką bluzę, masz normalnie higienicznego kuriera gratis, więc wpadajcie koniecznie. Są rzeczy, tak jak mówię, dla chłopaków, dla dziewczyn w różnych rozmiarach, tych mniejszych, większych, naprawdę, słuchajcie, jest git. Tylko teraz ty, Smark, gdzie mi zniknął? Ej, Smark, gdzie? O, tutaj jest, dobra, idę, słuchajcie, do niego, ale... On poszedł do pillagerów! Ej, no tak, on miał tutaj te eksperymenty z pillagerami, ale co, nie gadaj, że on coś tutaj robi?
Dzień dobry, panowie.
Co on tutaj robi? Ej, on nawet nie zapisuje tabliczek, patrzcie, z 2 dni temu to odkryliśmy, z 2 dni temu i było, znaleźliśmy, że faktycznie już był zapisany dzień czwarty. Były te dwie tabliczki bez zmian i dzisiaj jest jakiś szósty dzień i on nic tego nie zapisuje.
No cholerka, co tu się dzieje? Poczekajcie, musimy sprawdzić, może to zadziała.
Ej, oni się bardzo agresywnie zrobili, patrzę. Ej, serio, oni są strasznie agresywni. Oni tak za nim, słuchajcie, latają, że po prostu masakra. Ale dobra, chodźmy za Bobo, chodźmy za Bobo. Mnie tylko martwi, słuchajcie, jedna rzecz. Patrzcie, śledzimy go już 6 minut. I przez 6 minut on nie zrobił zupełnie nic takiego zbrojeniowego. Ani nie kopie obsa, ani nie kopie, słuchajcie, levela, ani nie zbiera itemów, nie robi zbrojek, nie robi nic. To skąd on, słuchajcie, ma tyle koksów, ma tyle obsa, ma tyle wszystkiego, jeżeli on czas traci na takie duperele? Rozumiecie to? I co on w ogóle kopie? Co tu się dzieje? Serio, jakby on cały czas jest na serwerze, on jest, słuchajcie, praktycznie sam, dlatego że Dresika praktycznie, słuchajcie, tutaj nie ma i on jest silniejszy od...
Dobra, jednego potrzebuję.
On zabiera jednego pillagera. Jak on chce wypuścić jednego? Przecież to...
O cholerka, chodźcie, wracamy.
O kurde, przecież ci pillager, ich jest tutaj za dużo dla niego. No niech wypuści jednego i stawia tą O kurde, oni sami się zaraz rozwalą tam.
Cholipka.
Od jego zbroi. O kurde, ale on ma teraz przypał. Ale on ma teraz przypał, ja cię sunę O, ty!
A.
Zamknął ich wszystkich. Zamknął ich.
Dobra, chcę jednego. Jeden. Nie wychodzić wszyscy, tylko jeden. Zrozumieliście?
Czy on gada z pillagerami? Naprawdę? Czekajcie, wypiję jeszcze jedną potkę, tylko żeby on, słuchajcie, tutaj nic nie... O kurde, chyba nie widział. Chyba, słuchajcie, nie widział. Dobra, może po tej stronie.
Dobra. I teraz to. Jeden, okej?
Czekajcie, on z nimi...
B16 z bratka, nie bić się, pomalutku.
On gada z nimi i mówi, że stop, tylko jeden.
Cholipka, no mówiłem, że jeden, no co wy balany.
Cholipka. <laughs> Ej, to jest tak mega zabawne. No bo...
Już, koniec! No cholipka, wracać tu.
<laughs> Jeden zginął w ogóle, patrzcie to! Zaraz zginie cała reszta.
Dobra, nie chcę ta po kolei, to przypał.
<laughs> Słuchajcie, no i jak on ma... Ty, a może właśnie jednego podkopię po prostu. Ej, ale słuchajcie, jak on chce wygrać wojnę? Jak on jest takim amatorem, no co tu się dzieje? No.
Zostaw mnie!
<laughs> Co on wyprawia, słuchajcie? Co on wyprawia? To jest jakiś hit. O kurde, wpadłem tu. O shit. O shit.
Ty, cicho tam u góry!
O shit, o shit. Jest źle. Dobra, co on wyprawia? Nie wiem, co on wyprawia.
O co to jest?
Ty, Silverfish mu się
Ty, gnoju!
I to jest człowiek, który ma jakieś 10 tysięcy klocków obsa i ten sam człowiek, słuchajcie, ma do tego 4000 różnych zbrojek z najlepszymi enchantami.
Oj! Co mnie tu bije?
To nie idzie w parze. To po prostu, słuchajcie, nie idzie w parze, co tu się dzieje. To jest po prostu jakaś komedia, no.
O nie, hełmik mi się zepsuł.
Przyznajcie, że słuchajcie... Przyznajcie, że podglądanie Bobo to jest najbardziej atrakcyjna rzecz na całym świecie. No po prostu to jest, słuchajcie, tak zabawne.
No ja wam mówiłem, żebyście byli tam cicho, wy się dalej... Nie, no ja tam idę do was.
Gdzie to było? O tu.
Ej, mnie to tak bawi, słuchajcie. Serio, mnie to tak bawi, że to jest po prostu jakaś masakra. Dobra, ty, on wychodzi, schodki. Normalnie to są, patrz byku, normalnie schodki.
Co tu się dzieje?
On nic nie rozumie. On nawet nic nie podejrzewa, że ktoś go podgląda.
Dobra, musimy to zniszczyć.
Patrzcie to, nie, on nic nie podejrzewa. Normalnie tu stawiam drabinkę i wychodzę. Co się dzieje?
Co tu się stało?
Co za koleś?
Ty, lamusy! Siedzieć tam w klatce, a nie mi tu przeszkadzacie.
On myśli, że... Nie, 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 to się nie dzieje. To się po prostu, słuchajcie, nie dzieje.
Dobra, wychodzimy. I teraz się posłuchacie. Ty, schowaj tą siekierę. Jazda. Dobra, Beatka, ja wierzę, że ty jesteś ogarnięta.
On ma eksperymenty z pillagerami.
Wyjdziesz jedna, proszę.
Rzuca im potki, on z nimi normalnie prowadzi dialog i liczy na to, że wyjdzie jeden, a reszta powie, nie no, dobra Bobo, jeden wychodzi, reszta nie wychodzi.
Próbujemy. Beatka pierwsza albo wiem, co zrobię. Zrobię coś takiego.
I on pewnie będzie się, słuchajcie, nad tym trudził godzinę. I podczas tej godziny, jakim cudem on ma, słuchajcie, robić obsa, robić zbroję, robić level, robić mury? No jak to się dzieje? Jak on to robi? On musi mieć jakiegoś pomocnika po prostu. Ale dobrze kombinuje. Chcę wpuścić, słuchajcie, tylko jednego typa teraz.
Dobra. Stop! Cholipka. Wróć jeden tam. Jeden tam. Ja, o, jeszcze, teraz szybko.
Naprawdę.
Jeden.
Naprawdę. Ej, a może ja wejdę?
No cholipka, w drugą stronę.
Może... Patrzcie to. Patrzcie to, słuchajcie, ja wejdę i jednego popchnę. I jednego musu... O! Czekajcie. Dobra, zamknąłem. Patrzcie, jest zamkniętych dwóch. Jeden z...
Dobra, jest, jeden mam.
Zamknąłem mu! Zamknąłem mu, patrzcie, tylko że ja teraz nie mogę wyjść.
Dobra, udało mi się to zrobić.
O nie, o nie, o nie, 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 nie. Czekajcie, a jak ja...
Zostawcie mnie w spokoju. O.
Jak ja mam teraz wyjść? Czekajcie, czekajcie. Ty, jak ja mam naprawdę wyjść teraz, bez jaj? Ty, one mnie uderzają, fuck! Fuck, on mnie uderza! Ty, co jest grane? Przego nie rozwalę, on ma za dobre... On... O kurde, o kurde, słuchajcie.
Chodźcie tu.
Jak ja mam teraz tutaj przejść? On mnie atakuje! Ej, no, <laughs> ja chciałem tylko Nie, Beata mnie atakuje! Ej, bije mnie? Czekaj.
Beatka, no chodź za mną, jazda.
On chyba musiał po prostu uderzyć i wtedy mnie przestanie bić.
Beatka, idziesz czy nie? Co ty znowu focha strzeliłaś na mnie?
<laughs> Co się dzieje?
Chodź tu.
Nie, ona mnie...
Nie, ja, Beatka, wiem, jak ci pomóc. Wiem, co ci przyniosę, Beatka.
Ja, słuchajcie, nie mam jak... O, dobra, Bobo wychodzi. Dobrze, dobrze, ja tam nie mogę, słuchajcie, wracać. Ja tam nie mogę wracać, bo ta Beata mnie rozwali. Ona mnie atakuje po prostu. Co jest grane? What the fuck? Co tu się dzieje, słuchajcie, co Bobo w ogóle odwala? Naprawdę, że tyle czasu, słuchajcie, mu to zajmuje. No, amator totalny, no. I co jest? Co jest? Gdzie on idzie? Ty, on idzie do tej, słuchajcie, tajnej bazy drugiej. O nie, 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 nie. O nie, on, słuchajcie, jakiś zły towar przyniesie zaraz. O nie. Ja już, słuchajcie, wyczuwam, że on zaraz naprawdę przyniesie jakieś różne dziwne rzeczy, których nie chciałby.
Gdzie to postawić? Tu.
Co on robi? On tutaj miał TNT.
Ja wiem, co lubią prawdziwe kobiety. One lubią złoto.
<laughs> Nie! <laughs> Ej, to było dobre fest! Fest! Ja, szkoda, słuchajcie, że ja teraz nie gadam z Bobo. Jakbym mu to powiedział, że to było dobre fest. Ej, to było niesamowicie dobre. On normalnie złoto dla Beaty wziął, słuchajcie. Ja muszę uciekać, moi drodzy. Muszę uciekać. Ewidentnie, słuchajcie, idę wobec tego dalej pełnić moją wartę, ale jak sami widzicie, słuchajcie, podglądamy Bobo i on naprawdę robi strasznie dziwne rzeczy. Totalnie niekonwencjonalnie przygotowuje się, słuchajcie, tutaj do obrony Bobowic bądź do ataku Milionowic. Stracił, słuchajcie, teraz, znaczy stracił, no. Zajęło mu, słuchajcie, 12 minut, żeby w ogóle wypuścić jednego pillagera, drugi mu zginął. Nie zbierał w tym czasie, słuchajcie, totalnie nic, więc ja nie wiem, skąd on zbiera, słuchajcie, jakby te wszystkie rzeczy. Naprawdę, ktoś ewidentnie musi mu pomóc, ale słuchajcie, cały czas są warty, tak jak mówię, gangu Aber, więc no nie widzimy żadnego innego pomocnika na serwerze, to jest po prostu jakaś masakra. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, koniecznie z dzwoneczkiem, bądźcie na bieżąco, lajkujcie filmy i piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś sugestie odnośnie tego, jak wygrać wojnę ze Smarkiem, oraz wpadajcie koniecznie na www.abra.ety, czyli na stronę mojego sklepu, gdzie możecie zakupić takie kozackie bluzy Abra Team i tak jak przypominam, słuchajcie, jest darmowa dostawa od 99 zł. Normalnie kurierem, normalnie kurier z rękawiczkami, maseczką i w ogóle, a nie wiecie, jakaś tam poczta czy paczkomaty, normalnie wszystko wiecie. No, darmowa dostawa od 99 zł, są bluzy bez kaptura, z kapturem, koszulki, kubki, poszewki na poduszki, rzeczy dla chłopaków, dziewczyn i w różnych kolorach, a tymczasem dzięki i widzimy się już jutro, trzymajcie się, dobrego...
Abelka, sprawę mam!
Ty, co jest grane, byku?
Słuchaj, tutaj z tyłu!
Ty, co jest? Gdzie ty jesteś?
Mam problem, tutaj z tyłu.
Ty, nie widzę cię!
Za tobą.
O, no co jest?
Tu, słuchaj, jest taka babka, co nie?
No, jest babka.
Strzeliła focha na mnie. Daję jej złoto, ona się nie słucha.
No.
Co ja mam zrobić?
A próbowałeś dawać jej emeraldy?
Eme, już idę. Pozdro, Abelka, dzięki za pomoc.
Okej, nie, słuchajcie, ja nie rozumiem. Dlaczego, słuchajcie, on ma szansę na wojnę? Nie rozumiem. Trzymajcie się, dobrego dzieneczka, eleczko i pół!